Dzień dobry, Marlena Siok, Mazowsze, wiadomości z regionu. A oto co dziś w programie.
Blisko 75 milionów dla warszawskiej kolei dojazdowej. Będzie drugi tor na trasie Podkowa Leśna Grodzisk Mazowiecki. Rusza samorządowy program in vitro. Umowy z wykonawcami podpisane. Miejsca szczęśliwe, czyli o turystyce w Izabelinie. W Mazowieckim Szpitalu Specjalistycznym w Radomiu powstanie pracownia leku cytotoksycznego. Blisko 600 tysięcy złotych na wsparcie jednostek OSP i modernizację obiektów sportowych w subregionie radomskim. Mazowsze nagradza nauczycieli.
Warszawska Kolej Dojazdowa otrzyma blisko 75 milionów złotych dofinansowania unijnego z programu Infrastruktura i Środowisko na budowę drugiego toru na trasie Podkowa Leśna Główna, Grodzisk Mazowiecki Radońska. Koszt całej inwestycji to niemal 108 milionów złotych.
O potrzebie budowy drugiego toru warszawskiej kolei dojazdowej pomiędzy Grodziskiem Mazowieckim a Podkową Leśną mówiło się od dawna. Czas jednak, by fazy rozmów wkroczyły w etap realizacji. Tak też się stanie. Warszawska Kolej Dojazdowa otrzyma prawie 75 milionów złotych unijnego dofinansowania z programu operacyjnego Infrastruktura i Środowisko 2014-2020.
Na ten dzień my jako zarząd, pracownicy czekaliśmy wiele lat. A sądzę, że szczególnie mieszkańcy Pruszkowa, bo najbardziej to będzie dotyczyło mieszkańców Pruszkowa, Komorowa, Michałowic, Podkowy Leśnej oraz Milanówka w największym stopniu i oczywiście również Grodziska. Jest tutaj linia jednotorowa i w związku z tym nie możemy już zwiększyć ilości pociągów naszych, bo warunkuje to budowa drugiego toru. Ten drugi tor będzie najnowocześniejszy, spełniający wszelkie wymogi. Ja tutaj w tym swoim wystąpieniu przekazałem, że szczególnie uwzględniający osoby niepełnosprawne również.
Projekt obejmie budowę drugiego toru na szlaku Podkowa Leśna Główna Grodzisk Mazowiecki Radońska, a także wymianę nawierzchni istniejącego toru. Ponadto przebudowane zostaną przejazdy kolejowo-drogowe oraz perony. Projekt zakłada również budowę 5 nowych peronów dostosowanych do wymagań osób z niepełnosprawnościami, a także modernizację dworcowych budynków Podkowa Leśna Główna i Grodzisk Mazowiecki Radońska.
Jest to bardzo ważne uzupełnienie, bo co prawda kolej mazowiecka, która ponosi główny ciężar dowozu pasażerów z Warszawy i do Warszawy, czyli przewozów w aglomeracji warszawskiej i na Mazowszu, potrzebne są takie uzupełniające trasy transportowe.
Mam nadzieję, że w przyszłości uda się podobne kolejki, tak można powiedzieć, zrobić w innych kierunkach z Warszawy, bo doświadczenie uczy, że to jest bardzo potrzebne.
Całkowita wartość inwestycji to prawie 108 milionów złotych.
Środki finansowe będą sukcesywnie przekazywane w toku realizacji projektu, w ramach odbioru poszczególnych etapów i zgodnie z harmonogramem, który jest załącznikiem do naszej umowy. Mamy tylko nadzieję, że wszystko będzie szło zgodnie z planem i tak jak jest przewidziane w 2022 roku projekt zostanie rozliczony i zakończony. Środki pochodzą z programu operacyjnego Infrastruktura i Środowisko. Jest to program, który dofinansowuje transport szeroko pojęty, w tym w znacznej części kolej i w ramach trzeciej osi finansowana jest właśnie inwestycja polegająca na rozbudowie tej linii kolejowej do Grodziska.
Jak podkreśla Michał Panfil, prezes zarządu Warszawskiej Kolei Dojazdowej, budowa drugiego toru na szlaku Podkowa Leśna Główna Grodzisk Mazowiecki Radońska przyczyni się do wzrostu liczby pasażerów korzystających z kolei i ograniczenia ruchu samochodowego. Tylko w ubiegłym roku Warszawska Kolej Dojazdowa przewiozła 8 600 000 pasażerów.
Przed mieszkańcami Mazowsza, którzy mimo podjęcia wielu prób nie mogą mieć dzieci, otwiera się nowa możliwość. Zarząd województwa uruchomił właśnie mazowiecki program in vitro.
Mazowiecki program in vitro wchodzi w fazę realizacji. Zarząd województwa podpisał umowy z trzema klinikami, które zostały wybrane do realizacji programu. Dwie z nich, czyli MediPartner i Centrum Zdrowia Warszawa, znajdują się na terenie Warszawy, zaś klinika Gravida na terenie Płocka. Dzięki uruchomionemu programowi 440 par z Mazowsza będzie mogło skorzystać z nawet 80% dofinansowania długotrwałej i kosztownej procedury.
Ta nowoczesna, najnowocześniejsza procedura leczenia niepłodności niestety jest procedurą technicznie drogą i nie da się obniżyć tej ceny. Wielu naszych pacjentów ma problemy z finansowaniem tego typu leczenia i nie oszukujmy się, stanowi to dla wielu osób bardzo istotną blokadę tego, żeby być szczęśliwym w życiu, bo posiadanie dzieci to jest szczęście, na które oni oczekują. Niestety ta sprawa finansowa staje im na drodze. W związku z tym myślę, że właśnie ta forma dofinansowania bardzo, bardzo wielu osobom pomoże zrealizować swoje życie.
Podpisanie umów z klinikami oznacza, że osoby zainteresowane przystąpieniem do programu mogą już zgłaszać się do placówek. Z dofinansowania mogą skorzystać mieszkańcy Mazowsza. Ponadto pary, które chcą wziąć udział w programie, powinny m.in. mieć powyżej 20 lat oraz stwierdzoną i potwierdzoną dokumentację medyczną bezwzględną przyczynę niepłodności wraz ze wskazaniem do zapłodnienia pozaustrojowego.
Otwierają się w ogóle dla Państwa drzwi, żeby spróbować tej metody leczenia, która dla dużej grupy pacjentów jest jedyną skuteczną metodą na to, żeby spełnić swoje marzenie, czyli zostać rodzicami.
Przewidywana wysokość dofinansowania, na które może liczyć para, będzie wahać się w przedziale od 5 do 15 tysięcy złotych.
Wsparcie dotyczy wszystkich trzech prób przeprowadzenia procedury.
To jest program dla tych par, które w sposób naturalny nie są w stanie posiadać dzieciątka. Myślę, że dzięki temu programowi cud narodzin, liczymy na taki cud już za chwilę, bo dzisiaj podpisaliśmy umowy z realizatorami tego programu. Program, który jest odpowiedzią na potrzeby tych par, które mają kłopoty z posiadaniem dziecka.
Ponadto w ramach programu przeprowadzonych zostanie również 20 procedur zamrożenia komórek jajowych przed leczeniem gonadotoksycznym. Jest to informacja dla kobiet, które z powodu choroby nowotworowej lub innej uszkadzającej płodność będą musiały podjąć się leczeniu niekorzystnie wpływającemu na możliwość poczęcia dziecka. Chodzi tu zwłaszcza o chemio- i radioterapię.
Tak naprawdę ostateczną kwalifikację, kto może skorzystać z programu, podejmuje lekarz po zapoznaniu się z pełną dokumentacją pacjentki, z jej historią choroby i z jej wynikami badań.
Samorząd Mazowsza na realizację programu przeznaczył blisko 7 milionów złotych.
Liczymy, że to przyniesie konkretne efekty w postaci urodzin. Chciałoby się, żeby było ich jak najwięcej. Oczywiście to pozostawiamy tym, którzy z tej metody chcą korzystać, bo wiemy, że są osoby, które z powodów czy to wyznaniowych, czy moralnych nie będą korzystali z tej metody, ale to jest ich decyzja. Nie chcemy w żaden sposób prowadzić do jakiegoś ideologizowania tej procedury. Tak jak powiedziałem, tak jak do tej pory pomagaliśmy poprzez naprotechnologię, czyli naturalne metody, tak dalej będziemy pomagali. A tutaj otwieramy tą drugą drogę, czyli metodę in vitro.
To już drugi realizowany przez samorząd województwa mazowieckiego program leczenia wsparcia niepłodności. Od 2017 roku Mazowiecki Szpital Bródnowski dzięki środkom z budżetu województwa realizuje program wsparcia leczenia niepłodności metodą naprotechnologii. Do końca 2018 roku skorzystały z niego 72 pary. W efekcie 5 kobiet zaszło w ciążę i do tej pory urodziło się troje dzieci. Zjawisko niepłodności nasila się od kilkudziesięciu lat i dotyka coraz więcej par. Według danych Europejskiego Towarzystwa Reprodukcji Człowieka i Embriologii w Polsce problem z niepłodnością dotyczy od 10 do 16% par. Rocznie z leczenia metodą in vitro korzysta od 23 do 25 tysięcy par.
Sejmik Turystyczny Województwa Mazowieckiego to przedsięwzięcie organizowane przez samorząd od 2006 roku. Pomysł jego organizacji zrodził się z chęci zbudowania trwałej platformy wymiany wiedzy i doświadczeń pomiędzy specjalistami zajmującymi się marketingiem terytorialnym czy rozwojem turystyki regionalnej, a przedstawicielami jednostek samorządu terytorialnego województwa mazowieckiego.
13. edycja Sejmiku zorganizowana została w Izabelinie.
Miejsca szczęśliwe to temat tegorocznego Sejmiku Turystycznego Województwa Mazowieckiego zorganizowanego w głównej mierze wokół rozwijania i podtrzymywania relacji w branży turystycznej, ale podejmującego także kwestie twórcze rozwiązywania problemów oraz zastosowania storytellingu, czyli nowego trendu opowiadania o turystyce gmin, miast i regionów.
Jeżeli mówimy o storytellingu w turystyce, to znaczy, że opowiadamy o miejscach, do których zachęcamy, żeby przybyć, do osób, które chcemy, żebyśmy odwiedzili, albo do wyjątkowych miejsc, które są unikalne w skali światowej albo bardzo lokalnej. Dlaczego jest taki ważny? Dlatego, że właśnie dzięki historii jesteśmy w stanie kogoś mega zainteresować i zachęcić do tego, żeby wpadł do miejsca, do którego może nigdy nie pomyślał nawet, żeby je odwiedzić. Storytelling można robić na wiele sposobów. Niekoniecznie chodzi o to, żeby tylko stać na scenie i opowiadać. Nie chodzi również o to, żeby udzielać tylko wywiadów. Chodzi o to, żeby korzystać ze wszystkich możliwych środków przekazu i dostosowywać tę wypowiedź do odbiorców. Będę zachęcać do stosowania i korzystania ze wspaniałych możliwości, jakim jest internet, czyli korzystania ze współpracy z instagramerami, z youtuberami, vlogerami, osobami, które niekoniecznie za wielkie pieniądze są w stanie nam pomóc, a przede wszystkim to, co jest najważniejsze, to pasja tej osoby, która przekazuje, bo właśnie dzięki emocjom jesteśmy w stanie pokazać jak najwięcej i zachęcić do tego, do czego chcemy.
Temat przewodni Sejmiku to odpowiedź na aktualne potrzeby i problemy branży turystycznej.
Turystyka dzisiaj jest już takim w zasadzie przemysłem, to nie jest jakieś spacerowanie wyłącznie po lasach, górach, łąkach. To jest przemysł, który ma się tak naprawdę całkiem nieźle, dlatego warto o takich rzeczach rozmawiać i warto, żeby osoby, które zajmują się turystyką, zajmują się organizowaniem turystyki, zajmują się dostarczaniem usług turystycznych dla swoich klientów, dla mieszkańców, żeby o tym rozmawiały w sposób fachowy, roztrząsały problemy, jakie ewentualnie te zagadnienia przynoszą i żeby potrafiły te problemy roztrząsać, rozwiązywać w sposób fachowy i w sposób twórczy.
Sejmik każdego roku odbywa się w innej miejscowości, aby promować kolejne zakątki województwa mazowieckiego. Tym razem zorganizowany został w Izabelinie, gminie położonej na terenie powiatu warszawskiego zachodniego.
Gmina Izabelin to przede wszystkim lasy. 78% terenu naszej gminy to jest teren Kampinoskiego Parku Narodowego. No i ten fakt czyni nas takim jednym z bardziej atrakcyjnych miejsc na Mazowszu do spędzania wolnego czasu.
Natomiast przed nami jako samorządem stoi teraz spore wyzwanie jakiegoś takiego ułożenia, zorganizowania tego ruchu turystycznego na terenie gminy. Mamy przykłady współpracy z Kampinoskim Parkiem Narodowym, różnego rodzaju ścieżki edukacyjne. Niedługo zresztą jedną z nich będziemy otwierali taką sypialnię dla nietoperzy. Jak najbardziej współpracujemy, tworzymy te nowe miejsca dla turystów. To zadanie dla nas stoi jakby bardziej po stronie gminy, jak tutaj zorganizować jakby ruch samochodowy, małą gastronomię, takie rzeczy.
Jak okazuje się, miejsc szczęśliwych na Mazowszu nie brakuje. Wystarczy je tylko odkryć przed turystami. Sejmik okazał się wyjątkową szansą wymiany doświadczeń wśród przedstawicieli branży oraz zacieśniania współpracy instytucji i organizacji działających na rzecz polskiej turystyki.
Nowa pracownia leku cytotoksycznego przystosowana do przygotowywania preparatów stosowanych w chemioterapii powstała w Mazowieckim Szpitalu Specjalistycznym w Radomiu. Nowa pracownia jest szczególnie ważna dla osób z chorobą nowotworową.
Pacjenci Mazowieckiego Szpitala Specjalistycznego w Radomiu nie będą musieli korzystać z usług innych ośrodków w zakresie chemioterapii. Roztwory cytostatyków, czyli stosowanych w onkologii leków przeciwnowotworowych, będą przygotowywane na miejscu w nowo powstałej pracowni leków cytotoksycznych. Przede wszystkim zwiększy to komfort i bezpieczeństwo chorych onkologicznie osób, ale również personelu.
My od dłuższego czasu szukaliśmy pieniędzy na stworzenie takiej pracowni, natomiast po wizycie Najwyższej Izby Kontroli utwierdzono nas w tym przekonaniu, że taka pracownia musi powstać dla szpitala, który prowadzi wszechstronną chemioterapię. Teraz mówię, bezpieczeństwo pacjenta, bezpieczeństwo tych, którzy przygotowują, a na pewno jakieś oszczędności finansowe, jeśli chodzi o sam cykl produkcyjny leku. Ja chciałem przypomnieć, że oprócz tej pracowni powstała również obok pracownia żywienia pozajelitowego, też ważna rzecz dla ludzi cierpiących.
Jak wyjaśnia Halina Religa, kierownik apteki szpitalnej, pacjent onkologiczny leczony w Mazowieckim Szpitalu Specjalistycznym w Radomiu otrzyma lek najwyższej jakości.
Wszyscy dobrze wiemy, że leki cytotoksyczne podawane są pacjentom o obniżonej odporności. Dlatego muszą wyjść wykonane z apteki, sporządzone w jałowych warunkach, w sposób zabezpieczający przed jakimkolwiek zakażeniem. Leki są niestety niebezpieczne, dlatego że leki mają wąski indeks terapeutyczny, no i muszą być przygotowane bardzo, ale to bardzo dokładne, dlatego że minimalna pomyłka w dawce może mieć bardzo ciężkie konsekwencje dla pacjenta.
Nowa pracownia leku cytotoksycznego i nie tylko, bo także sprzęt medyczny dla szpitala na Józefowie to efekt wsparcia z budżetu województwa. Oddział kardiologii i kardiochirurgii zyskał m.in. nowy aparat RTG, echokardiograf, system monitorowania parametrów życiowych, aparat EKG, respiratory czy pompy infuzyjne. Natomiast dla oddziału onkologii ogólnej zakupione zostały defibrylatory, pompy perystaltyczne, aparat USG, kardiomonitory oraz komora laminarna. Dodatkowo oba oddziały zyskały nowe łóżka szpitalne ze specjalnymi materacami przeciwodleżynowymi.
2,5 miliona złotych trafia do szpitala na Józefowie. Bardzo się cieszę, bo to kolejna inwestycja. Jak sumujemy te wszystkie inwestycje dotyczące zarówno zakupu sprzętu, jak i inwestycje choćby w termomodernizację, to jest ponad 50 milionów, które w przyszłym roku będzie realizowane w tym szpitalu. Co ważne również, dzisiaj powiedziałem wyraźnie, że w ramach rezerwy budżetowej Regionalnego Programu Operacyjnego Szpital Radomski, który złoży wniosek na 34 miliony złotych, a jest liderem projektu, to będzie dotyczyło kilku szpitali. Trafi również te kilka milionów, chyba 6 czy 7 milionów do radomskiego szpitala i będzie w ramach projektu 2.1, czyli projektu E, tak zwane e-apteki, realizowane również w radomskim szpitalu na Józefowie.
Walka z nowotworami jest ogromnym wyzwaniem dla całego systemu opieki zdrowotnej, wymagającym wsparcia i poprawy jakości leczenia. Nowy sprzęt w Mazowieckim Szpitalu Specjalistycznym w Radomiu zapewni świadczenie usług medycznych na najwyższym poziomie, a pracownia leku cytotoksycznego pozwoli spełnić standardy jakościowe w farmacji onkologicznej.
Na Mazowszu działa około 2000 jednostek ochotniczych straży pożarnych, które tylko od początku tego roku interweniowały ponad 36 tysięcy razy. Tylko do jednostek OSP z subregionu radomskiego od początku 2019 roku trafiło blisko 400 tysięcy złotych. To jednak nie koniec. Wsparcie z budżetu województwa mazowieckiego zyska kolejne 8 jednostek.
8 jednostek ochotniczych straży pożarnych z subregionu radomskiego otrzymało wsparcie z budżetu województwa mazowieckiego na modernizację obiektów oraz zakup nowych samochodów ratowniczo-gaśniczych i specjalistycznego sprzętu. W sumie trafi do nich ponad 410 tysięcy złotych.
Bez tego wsparcia my tych zadań po prostu na tych bardzo biednych gminach, jaką jest gmina Rusinów, no udźwignąć tych ciężarów sami nie możemy.
I tak Ochotnicza Straż Pożarna w Przystałowicach Małych dofinansowanie przeznaczy na remont garażu strażnicy, natomiast OSP Zychorzyn i OSP Rusinów za przyznane środki kupią nowy sprzęt specjalistyczny. Nowe wyposażenie strażackie oraz motopompę zyska także OSP Belsk Duży. Z kolei Ochotnicze Straże Pożarne w Starej Błotnicy, Koniach, Maruszowie oraz Mąkosach Starych za przyznane środki dofinansują zakup średnich samochodów pożarniczo-gaśniczych.
Subregion radomski jest bardzo aktywny i ta aktywność zarówno samorządowców, jak i samych strażaków jest bardzo duża. Jest potrzeba dofinansowania cały czas sprzętu. W zasadzie mamy już teraz kilka instrumentów wspierających ochotnicze straże pożarne, bo zarówno te lekkie, średnie wozy bojowe, jak również potrzebny sprzęt do akcji ratowniczo-gaśniczych.
Modernizacja strażnic tej części bojowej, jak również bardzo mocno staramy się, ja przekonuję zarząd województwa do tego, że potrzebne jest wsparcie dla sprzętu osobistego strażaka, więc tego sprzętu, który jest potrzebny bezpośrednio w akcjach i daje bezpieczeństwo strażakowi, który uczestniczy w tych akcjach.
Dodatkowo w ramach Mazowieckiego Instrumentu Wsparcia Infrastruktury Sportowej samorząd Mazowsza przeznaczył blisko 180 tysięcy na budowę dwóch boisk sportowych. Gmina Rusinów zmodernizuje już istniejący obiekt w miejscowości Niezamierowice. Natomiast gmina Klwów wybuduje zupełnie nowe, wielofunkcyjne boisko w Kadzi.
36 nauczycieli, którzy opiekowali się 36 stypendystami marszałka, zostało właśnie laureatami drugiej edycji konkursu Opiekun Stypendysty 2018-2020. Wyróżnienia odebrały również placówki, które mogą pochwalić się największą liczbą stypendystów w swoim regionie.
Dla pani Anity Lewandowskiej, pedagoga z trzeciego Liceum Ogólnokształcącego imienia Marii Dąbrowskiej w Płocku, zawód nauczyciela to misja. Choć jak podkreśla, za swoją pracę nigdy nie oczekuje gratyfikacji, to każde docenienie wzmacnia poczucia dobrze wypełnionej misji. I temu ma służyć konkurs Opiekun Stypendysty, organizowany przez samorząd województwa mazowieckiego. 36 najlepszych z najlepszych nauczycieli, którzy opiekowali się stypendystami marszałka, zostało właśnie laureatami drugiej edycji konkursu.
Ja nigdy nie oczekuję jakiejś gratyfikacji finansowej za swoją pracę i pracowałabym za Adamem, niezależnie od tego, czy ta nagroda byłaby, czy nie. Natomiast no, na pewno jest to bardzo miłe, bardzo miłe i zaskoczona byłam naprawdę bardzo. Nie byłoby mnie tutaj oczywiście, gdyby nie uczeń. Wspaniały chłopak, zdolny, ambitny, przemiły i bardzo mądry, bardzo chcący, dociekający. Mieliśmy okazję się poznać, nawzajem rozwijać. Czerpaliśmy, myślę, że oboje bardzo, bardzo dużo z tego.
Do udziału w konkursie samorząd Mazowsza zaprosił nauczycieli, pedagogów szkolnych oraz doradców zawodowych, którzy sprawowali opiekę nad ubiegłorocznymi stypendystami realizującymi projekty edukacyjne w ramach dwóch programów stypendialnych. Mowa tu o mazowieckim programie stypendialnym dla uczniów szczególnie uzdolnionych, Najlepsza inwestycja w człowieka oraz programie Mazowsze Stypendia dla uczniów szkół zawodowych.
Oczywiście prowadzimy akcję stypendialną dla najzdolniejszych uczniów, ale w tym całym procesie realizacji tych stypendiów są ich nauczyciele, którzy nakreślają im taką ścieżkę, żeby to stypendium służyło jakiemuś ważnemu celowi czy podniesieniu ich kompetencji. I tutaj rola nauczycieli jest bardzo ważna i chcemy nagrodzić tych, którzy doprowadzili do tego, że ich podopieczni uzyskują bardzo dobre efekty, mają efekty i w nauce, ale też przedstawiają dobre, fajne projekty, które później mogą stanowić taką bazę do dalszego rozwoju.
Rolą nauczyciela jest to, żeby nauczyciel motywował młodego człowieka do rozwoju.
Dzisiaj nauczyciel właśnie ma taką funkcję pełnić. Kiedyś to on przekazywał wiedzę, a dzisiaj tej wiedzy uczeń ma tyle, że jego rolą właśnie jest wspieranie ucznia w chęci zdobywania i poszerzania swojej wiedzy.
Komisja konkursowa, w której pracach brali udział m.in. przedstawiciele Kuratorium Oświaty oraz Mazowieckich Samorządowych Centrów Doskonalenia Nauczycieli, wybrała 36 laureatów. Każdy z wyróżnionych pedagogów otrzymał nagrodę finansową w wysokości 3000 zł.
Ola jest niezwykle ambitną dziewczyną, więc praca była przyjemna. Nagroda jak nagroda, <laughs> prawda? Może trudno cokolwiek tutaj więcej o niej powiedzieć. Natomiast dla mnie sama praca z uczniami jest, no, bym powiedział, jakimś czymś wyjątkowym. Ja jestem już nauczycielem ponad 30-letnim stażem pracy i praca z młodzieżą jest dla mnie ogromnym źródłem satysfakcji i się cieszę, że praca przynosi również efekty, chociażby w takim wymiarze.
Wiele rzeczy jakby omawialiśmy razem, jeśli czegoś nie rozumiałam. No więc taka, myślę, że głównie taka opieka merytoryczna. Samemu zawsze jest ciężej i ta opieka i taka pomoc była dosyć duża.
Samorząd Mazowsza zdecydował także o przyznaniu wyróżnień placówkom w każdym subregionie. Zwycięzcami zostały te szkoły, które w ubiegłym roku szkolnym mogły pochwalić się najliczniejszą grupą stypendystów. Największą liczbą najzdolniejszych młodych ludzi w programie stypendialnym dla uczniów szkół zawodowych, bo aż 45 może pochwalić się Zespół Szkół Licealnych i Technicznych nr 1 w Warszawie.
To już jest regułą od 3 lat, z czego jesteśmy bardzo dumni. Ale to też odpowiada zapotrzebowaniu tych młodych ludzi. To są osoby stworzone do twórczego działania, do kreatywności. Mają różnego rodzaju pomysły na tworzenie prototypów. Trzeba im stwarzać warunki do rozwoju. I myślę, że ten program znakomicie wpisuje się w potrzeby młodych ludzi. Także ja jestem dumny z tego, że mogę reprezentować szkołę, w której jest taka duża grupa znakomitych młodych ludzi.
Tegoroczni laureaci to świetnie wykształceni, wyposażeni w praktyczną wiedzę i potrafiący znaleźć w młodym człowieku pierwiastek niezwykłości pedagodzy. Warto pamiętać o tym, że sukces ucznia to również sukces nauczyciela, dlatego tak ważne jest ich solidne wsparcie.
To wszystko, co przygotowaliśmy. Zapraszam na kolejny program Mazowsze. Wiadomości z regionu.